Lewo, lewo. Wiem, wiem, ty musisz wykręcić.
Глас сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Przyjechałem na Grabarkę, żeby się wyciszyć, pomodlić za te egzaminy, które nas czekają, za ten spokój wewnętrzny, o którym ojciec Andrzej mówił na spotkaniach, i żeby spędzić ten czas w gronie rówieśników, porozmawiać, wymienić się doświadczeniami i miło spędzić czas na Świętej Górze Grabarce.
Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Агиос ο Θεός, Агиос ισχυρός, Агиос αθάνατος, ελέησον ημάς. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
Młodzież ma możliwość w tym świętym miejscu przebywania, wspólnej modlitwy, duchowych rozważań, ale także przygotowania się pod względem duchowym do tego bardzo ważnego egzaminu, egzaminu dojrzałości.
Jak wiemy, matura to jest dosyć znaczący czas w życiu takiego młodego człowieka, dosyć stresujący na pewno, bo to jest taki, myślę, że jeden z pierwszych, ważniejszych egzaminów, które w jakiś sposób mogą wpłynąć na przyszłe życie. Dlatego jako bractwo wychodzimy trochę naprzeciw, by młodzież trochę odstresować, trochę oderwać ich myśli na chwilę od nauki, żeby na ten weekend przyjechali do tak wyjątkowego miejsca, jakim jest Święta Góra Grabarka, jakim jest monaster, gdzie życie wygląda na pewno trochę inaczej, by trochę się oderwać od tej codzienności, od tych rozwiązywania, przeglądania arkuszy, od czytania lektur i by przekierować swoje myśli trochę w inną stronę, bo jak wiemy, sama nauka bez modlitwy może nie przynieść takich skutków, jakich byśmy oczekiwali. Dlatego Właśnie młodzież ma okazję przyjechać tutaj na Grabarkę, wyciszyć się, pomodlić się, trochę zmienić otoczenie, ale spotkać też swoich rówieśników, no i przede wszystkim przybliżyć się do Boga, pomodlić się, przystąpić do sakramentów, do spowiedzi, do świętej Eucharystii, więc myślę, że to jest kluczowe dla wszystkich młodych ludzi, którzy przygotowują się do matury.
Jest to wydarzenie, podczas którego mogą podziękować Panu Bogu za dotychczasowe łaski, którymi obtoczył ich Pan Bóg, a także dla byłych maturzystów jest to okazja do tego, aby podziękować Panu Bogu.
Podobała mi się gra terenowa, którą organizował Mikołaj.
Gry terenowej czekają na Was informacje o innych polskich świętych i zadania do wykonania, które potem wszystkie oczywiście zbieracie. Nie gnieciecie, nie rwiecie, przynosicie je tutaj wszystkie. Zgłaszacie się po kolei do mnie. Na pierwszym miejscu drużyna numer 3 z wynikiem 68 punktów.
Najbardziej skłaniającym do refleksji będzie spotkanie z doktorem z Makówki.
Jest osobą, która niezwykle dobrze obrazuje to, jak możemy wykorzystać nasze świeckie umiejętności do tego, aby nieść pomoc innym ludziom.
Opowiadał bardzo ciekawie, treściwie.
O hospicjum, o starszych osobach. Trochę nauczył nas życia.
Myślę, że wiele osób będzie miało głębokie przemyślenia po tym spotkaniu.
Człowiek. Czasem jest na sąd do arcykapłana Pan Jezus. I tam upokarzanie, bicie, plucie, zawiązywanie tak, oczu, bicie po twarzy, powiedz, kto cię uderzył. Od arcykapłana do Piłata, odarty z szat, korona cierniowa, znowu zabawa, jakby Pan Jezus był jakąś rzeczą, bicie, katowanie, znęcanie się nad tym człowiekiem.
Ten krzyż, który tutaj jako jeden z najnowszych został święcony i wstawiony, jest w waszej intencji, tych wszystkich, którzy tutaj są w czasie tego spotkania, modlitewnego spotkania, przed waszym ważnym egzaminem, egzaminem dojrzałości, maturą. To też w intencji tych, którzy być może chcieli tutaj dzisiaj przyjechać, wczoraj, czy też być może jutro dojadą, teraz ich nie ma z nami, ale też są z nami modlitewnie, a też i w intencji tych waszych kolegów, przyjaciół, przyjaciółek, którzy być może chwilowo zapomnieli o tej modlitwie, ale wy tu jesteście i o nich pamiętając też prosicie pomocy nie tylko sobie, ale też i im. I zobaczcie, jakie piękne mamy te piękne te dni, Kiedy to znajdujemy się już w tej połowie postu 40-dniowego, 20 za nami, 20 przed nami. Na środku cerkwi dzisiaj również był wyniesiony krzyż, ten, który ma nam przypomnieć, dlaczego my tak w ogóle ten post przechodzimy, dlaczego staramy się pościć nie tylko jedzeniem, ale modlitwą, pokłonami i tym miłosierdziem, o którym dzisiaj słyszeliśmy, a żeby nas podtrzymać, bo być może już po tych paru dniach, paru tygodniach nasze siły słabną, troszeczkę mniej mamy już chęci, ochoty, tych sił, ażeby dalej ten post podtrzymywać. A tu właśnie cerkiew pokazuje nam na środku krzyż z Jezusem Chrystusem, że On również cierpiał na krzyżu, bo bez tego cierpienia na krzyżu i śmierci nie byłoby zmartwychwstania. Dlatego my też, ażeby mieć w przyszłości pewną satysfakcję i też pod kątem naszego zbawienia, przechodzimy przez trud, ale też i wy teraz przechodzicie ten trud nauki, usilnej nauki. Prosimy Boga, żeby wam pomógł, a żeby wam otworzył wasz rozum, um i dał tą mądrość, która będzie wam potrzebna w czasie tego egzaminu i sami zobaczycie, jaka później będzie radość tego zmartwychwstania, że ten trud przyniósł efekt, przyniósł plon i ta matura już po maturze będzie się wydawać, jakie to było proste i lekkie i Bóg dał siły, dał rozum to przejść.
Poczułam przede wszystkim, że nie jestem sama w tym wszystkim, że Bóg czuwa z nami i jeżeli będzie jakiś trudny moment w życiu, to mimo tego, że jakby namacalnie nie ma przy mnie żadnego człowieka, to jednak nie jestem sama.
Pragnienie przyjazdu do monasteru to jest zawsze jakiś głos Boży w człowieku, tak jak pragnienie służenia Bogu czy wstąpienia do monasteru. To jest zawsze powołanie, które Bóg wkłada w nasze serce bardziej niż w umysł, bo Bóg zawsze stuka do naszego serca. I czy to jest ważne? To jest bardzo ważne, bo wtedy odnosimy się do tego, że jesteśmy osobami wierzącymi i że Bóg kieruje naszym życiem, my w to wierzymy i do Niego się wtedy zwracamy, kiedy jest trudno, kiedy prosimy o pomoc, o wsparcie w czasie, kiedy czekają nas doświadczenia egzaminacyjne czy jakieś inne życiowe. Jest to ważne i dla młodego człowieka przede wszystkim, żeby od najmłodszych lat już wiedział, ku czemu kierować swoje oczy i serce. No i ważne też dla nas, bo widzimy otaczających ludzi, przyjeżdżają tutaj do nas, żeby razem z nami być na modlitwie, żeby uczestniczyć w liturgii, co jest w ogóle najważniejsze, żeby się tutaj na tym świętym miejscu uświęcić.
Ale kiedy ufamy Bogu, Kiedy całe swoje życie oddajemy Chrystusowi, Bóg daje nam taką łaskę, że to, co było wczoraj bardzo trudne, nie do wykonania, dzisiaj staje się lekkie z Bożą pomocą i z łaską. I tak, bracia i siostry, my w naszym życiu będziemy mieli obowiązkowo, jeżeli jeszcze nie mieliśmy, a najczęściej mieliśmy bardzo trudne momenty w swoim życiu. I te momenty trudne powinniśmy przyjąć z dziękczynieniem. Jeżeli nawet to będzie przewyższało nasze możliwości i siły, wówczas powinniśmy się zwrócić do tego, który jest wszechmocny, który wszystko może. Wspomnieć słowa apostoła Pawła, który powiedział: wszystko mogę, kiedy umacnia mnie Chrystus. Z Bogiem wszystko jest możliwe. I wówczas te trudne sprawy, trudne rzeczy, te problemy, które wydawałoby się nie do pokonania, my pokonujemy z Bożą pomocą.
Uważam, że każdy maturzysta, każda młoda osoba powinna odwiedzić Świętą Górę przed ważnym momentem w swoim życiu, w naszym przypadku to jest matura, i spędzić ten czas wyciszając się i prosząc Pana Boga o wstawiennictwo na naszych trudnych wyborach, trudnych ścieżkach, aby nam było lżej.